Zaledwie miesiąc temu media ujawniły, że szef koncernu Axel Springer wpływał na kampanię wyborczą w Niemczech. Poprzez maile i wiadomości miał instruować dziennikarzy, by więcej pisali o jednej z niemieckich partii politycznych. W Polsce mediami należącymi do tego koncernu są portal onet kropka p l czy tygodnik Newsweek, regularnie atakujący rząd Zjednoczonej Prawicy. Zasłynęli oni między innymi z głośnej krytyki karabinków Grot, choć te, jak pokazują nagrania w internecie, służą z powodzeniem ukraińskiej armii na froncie. Ostatnio w publikacjach Onetu posunięto się do kolejnych kłamliwych insynuacji, w których ministrowi Zbigniewowi Ziobro zarzucano atak na marszałek Elżbietę Witek. A teraz sugerują szukanie przez prokuratorę haków na ministra Mariusza Błaszczaka. Oczywiście wszystkie te publikacje pozbawione są nawet grama dowodu. Czy więc koncern Axel Springer, któremu przecież doradzał do niedawna Gerhard Schröder, chce w ten sposób wpływać na wybory w Polsce? Możecie sobie Państwo odpowiedzieć na to pytanie sami. Wyłącz Onet, włącz myślenie.